Cześć, witajcie, z tej strony Tilusiek. Zapraszam na relację z trzeciej rundy Grand Arena Championships Galaxy of Heroes tryb pięć versus pięć. Jest to runda o y, pierwsze punkty, runda o honor, z tego względu, że w poprzednich dwóch rundach jednak R N G nie sprzyjało mi. W każdym razie teraz spotykam się z graczem Osocesar. Na skład arenie używa on teoretycznie Darth Revena z Malakiem, z Bastillą Shanfallen, Sith, Sith Empire Trooperem oraz H K czterdzieści siedem. Ale to, co jest niepokojące, a to chyba nawet widać tutaj od razu, posiada również w swoim, w swoim portfolio, że tak powiem, generała Skywalkera. I spodziewam się, że albo mi go gdzieś wystawił w obronie, albo generalnie użył go do ataku i żeby, ażeby uzyskać w miarę wysoki rezultat punktowy. No bo z tego, co widzę, już mnie tutaj zaatakował, aczkolwiek nie bez przygód, przyznam szczerze. Walczył dwa razy z Grievousem, dwa razy z Bounty Hunters, to jest raczej mało spotykane. Ponadto tutaj wszystko poszło się czesać naraz. Teamy na samym dole. Miał jeszcze przygody z Night Sisterkami. A jeśli chodzi o takie wypełniacze, tutaj generalnie nic nie pomogło i poszły się czesać na raz. To to czeka na mnie. Jego właśnie arenowy team z Darth Revanem, Bounty Huntersi w takim dość nietypowym składzie, przynajmniej na pierwszej linii. Tutaj mamy Night Sisterki oraz Old Republic z Watem. Plan jest taki, ażeby na Old Republic z Watem uży-, użyć naszych sprawdzonych robaczków Geonosian. Tutaj Jedi Knight Revan. A jeśli chodzi o Darth Revena i tego, i Bounty Huntersów, tutaj będzie prawdopodobnie Mirror Match, tutaj będzie Jedi Training wstępnie i zobaczymy, co się dalej będzie działo. Podejrzewam, że gdzieś tam upchnął jeszcze z tyłu Grievousa, ewentualnie Geonosian i jeśli tam faktycznie jeszcze jest gdzieś gaz, to faktycznie trzeba by uważać. W każdym razie tak, rozgrywkę zaczniemy sobie od Night Sisterek. Night Sisterki generalnie tutaj są z Asajj Ventress na reliku, więc niespecjalnie mogę sobie tutaj pozwolić na jakieś tam eksperymenty z Imperial Troopersami, więc tutaj idzie śmiało Jedi Knight Revan. Tu jest, tu jest. Tutaj nie ma się co patyczkować, nie ma co się zastanawiać nad R N G. Generalnie celem jest pozbycie się wszystkich możliwych tunów, w sensie teamów na raz. Dobrze, najpierw może obniżymy cooldown Madre Talzin i zaraz może też będzie pierwszy strzał. Tak, to było raz.
Może teraz tak. No, myślałem, że zejdzie. Trudno. Zaraz Mother Talzin tutaj spró-, spróbuję zaaplikować nam tu e, plagę. Może tak. Dobrze, to było dwa. Znaczy, przepraszam, to zębiaczka zeszła. E, może tak. To było dwa. No tak, teraz próba zaaplikowania plagi. Mhm. No nie chcemy, nie chcemy, żeby tu się działo coś więcej. Hmm, teraz tak, zrobimy. Daka teraz pewnie wskrzesi. O! No, no właśnie. Daka miała wskrzesić i wskrzesiła faktycznie. I się zaczęło chwilowo tutaj dziać dość dziwnie. Ale mam nadzieję, że... Znowu? Przepraszam, dlaczego ona tak szybko wskrzesiła? Nie tak to ma wyglądać generalnie. Dlaczego Daka od razu wskrzesiła? To jest takie trochę zastanawiające. No, no tak, niepotrzebnie to akurat. Straciłem ruch. Serio? Dobrze, no Daka generalnie trzeba tutaj unieszkodliwić w ogóle. Tylko czemu, czemu Daka tak szybko wskrzesiła? To mnie zastanawia. Mhm, tak. Tak. Revive. Stun. Tak. To jest iście zastanawiające, dlaczego Daka od razu wskrzesiła, no ale no trudno, generalnie właśnie to zepsuło mi całą potyczkę. Już nie będzie full punktów. Serio? No właśnie dlatego dobrze, że tutaj wziąłem team z Jedi Knight Ravenem, bo z jakimś innym teamem, który tutaj został zaplanowany, znaczy który mógłby być zaplanowany, to w życiu by się to nie udało. Dobrze, weźmiemy tak. Podleczymy się. No i generalnie kiepskie banerki. Tutaj pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć. No dobrze, Bastila Shan tylko tutaj straciła protekcji, ale nieprzyjemna rozgrywka. Bardzo nieprzyjemna rozgrywka. Dobrze, teraz tak. Mission. Ile ona ma speeda? sto dziewięćdziesiąt sześć. Kart ma tutaj też critical damage, tak, sto osiemdziesiąt osiem. No dobrze, tutaj idziemy ze robaczkami. Geonosianie G dwanaście versus Old Republic z Watem. Wat jest oczywiście na zecie, więc Wat się ruszy pierwszy i on będzie utrudniać. Będzie utrudniać właśnie dlatego, że od razu da tanta dla e, Zalbara. A my zrobimy sobie tak. Jak najszybciej trzeba się pozbyć protekcji z Zalbara. Albo w ogóle samego Zalbara. W sumie. Nie, tak to nie da rady chyba. Ale tak, Łata też już tutaj nie chcemy.
Tak, może. Ład mi tutaj będzie utrudniać. Właśnie będzie ich leczyć każdorazowo. I teraz muszę jak najszybciej wejść. O, dobrze. E, teraz basic. Podleczymy się troszeczkę. E, może blinda dla Canderusa. I oczywiście nie wszedł, bo po co? E, basic na karcie. Dobrze. Basic. Basic, żeby się podreperować. Oho, basic. Block, ability block. Oczywiście nie. Basic. Basic. Big hit. Dokładnie. Basic. No tutaj kompletu punktów też chyba nie będzie. Tak mi się coś zdaje. Nie, nie będzie. Tak to wstępnie wygląda, że raczej nie będzie tu kompletu punktów. Tak. Jakoś mało tych punktów, ale no wszystko przez Łata. Fajnie, awans do Bronzium. W końcu. Do trzech walk sztuka. I co mamy z tyłu? Geonosian oraz Roach One. No to chyba... Aha. Geonozjanie są na relikach. <laughs> Haha, fajnie. Ale z kolei Nihilusa też tam nie chcę ryzykować. Dobrze, na razie spróbujemy sobie Roach One załatwić jako tako w undersize. Roach One spróbujemy sobie w undersize na zasadzie takim właściwie. Rex, Old Ben oraz Wampa. Profilaktycznie po prostu.
Guns. Lots of guns.
Mhm. No na razie jest bez sensu A O E, bo zaraz mi Chirrut wykląsuje. Yy, chyba że, o, może tak, ability block fajny. No Wampa, rób coś. Dobrze. Możesz zatankować, ok. Dżin, trzeba się najpierw szybko pozbyć Dżin, na przykład tak. Cassian też jest tutaj dość mocnym damagerem wbrew pozorom.
Mhm, bardzo fajnie. Jeszcze się Rex na pewno nie naładował, w związku z czym spróbujemy na razie tak. Na basicu Wampa ma tutaj niezłe pierdutnięcie i o to chodzi. Zobaczymy. Nie. Za słabo jeszcze. Dobra, Papa Base. Eee, może tak. Basic. No bo tutaj nie ma co czarować, tu się nic specjalnego nie dzieje. Przynajmniej Chiru tutaj zazłapał. K tu jest trochę irytujący. Trudno. Fajnie. I co? Starczy? Starczy.
Death.
Dobrze. Teraz tak, tutaj są Geonozjanie, więc tutaj musi koniecznie iść Traya. Tak czy siak. Gdzie jest Spy? Zaraz zobaczymy Spy, pewnie na Critical Damage. Spy na helcie? Panie! Spy na helcie. Ale też ma tutaj trochę damage'u, no. Helt heltem, ale yy, relik relikiem. Spy tutaj będzie jednak niebezpieczny. Wszyscy Geonozjanie na reliku czwartym. No, jeszcze ani jednego robaczka nie mam na ten, na reliku. Ale to taka mała sobie, mała uwaga. Dobrze, no to co? Traya. Tutaj nie będziemy się bawić w żadne undersize'y. Nie chcę tutaj ryzykować. Sith Assassinkę chyba bym wziął jeszcze profilaktycznie, ponieważ potrzebuję Nihilusa tak na zapas, gdyby coś tam się miało wydarzyć złego. To pójdzie tutaj sobie Sith Assassinka. Oby to wystarczyło.
Grave danger you are.
Ale oby tylko Traya się ruszyła. Oby tylko Traya się ruszyła. I chyba po Sionie. Tak, i po Sionie.
Punk ass. Not okay.
Fajnie. O, tak. O, tak. No chociaż kurde, Brood Alpha trzeba by się pozbyć, ale tutaj nie wiem, czy da radę. Aha, Traya, biedna Traya. Bardzo biedna Traya. A ona ma jakby co strzałkę z, z Critical Avoidance. Uuu, uuu, uu. Tak. Serio?
Aż kurde. Dobrze. Powiedzmy, że ten margines jednej, jednej walki tutaj mam. No. Relikowe robaczki zrobiły swoje. Dobrze, zobaczymy, co zostanie na dobitkę. Tak, dzięki, dzięki, dzięki. Też ci coś dam. Trzymaj. E, no dobrze. Robimy tutaj teraz taką sytuację w postaci mirror matcha. On na szczęście nie ma jakiegoś super szybkiego tego Drivena, aczkolwiek jest dość mocny, bo jest na offense, na potency i offensie. A Baśka, upadła Baśka, ma dwa siedem cztery. No ale wiadomo, takiego teamu nie można lekceważyć, więc pójdzie tutaj do ataku Full Seat Empire Team. Typowy team, znaczy typowy. Mój arenowy team po prostu. Tutaj nie ma się co patyczkować. Hmm, tak, tak. Dobrze. W pierwszej kolejności pozbywamy się Bastili. Hmm, miałem się pozbyć, ale okej. Nie wyszło, trudno. Teraz robimy tak. Tak, żeby znowu tam poszedł na Sith Empire Troopera, ale tak. No, zejdzie? Nie zejdzie. Mhm. Bastila must die. Nie fajnie, bardzo nie fajnie. Zejdzie? Dobrze. Teraz Bastila, która powinna zejść jako pierwsza w ogóle. Papa. Miała być czysta potyczka. Bastila miała zejść pierwsza. Ach, no właśnie. Tak to jest z takim teamem. I tylko pięćdziesiąt dwa punkty. No niestety, trudno. Najważniejsze, że udało się to przejść za pierwszym razem. Teraz tak, jak wygląda speed ZAM? dwa, cztery, sześć. No tutaj mam nadzieję, Jedi Ray Training sobie mimo wszystko poradzi. I jeszcze został, kto mi jeszcze został z takich ten? Potrzebuję jakiś mocny team na dobitkę Geonosian. Nie wiem, czy tam Padme nie pójdzie. Jeśli z tyłu nie będzie Gasa, to Padme pójdzie na dobitkę Geonosian. A tutaj z kolei nie wiem, czy nie wziąć po prostu Empire w sumie. No tak, Empire nawet i bez Gata tak naprawdę mogą sobie tutaj poradzić. Empire. Nie no, musi być Gat w razie regeneracji protekcji. Więc jedziemy na takiej zasadzie z Gatem. Tylko nie Tarkin. Nie Tarkin, przepraszam. Nie Tarkin, a pilot, bo tutaj jest potrzebny damage również.
Kto jest najszybszy? No Zam. Dobrze, robimy tak. Tak. Kto ma najwięcej tutaj? No, chyba Greedo chciałby się ruszyć niedługo, ale mam nadzieję, że mu się to nie uda. Dobrze, tak. Jakiś stan jeden chociaż, proszę. Uuu, fajnie. Dobrze, jedziemy tak. Najlepiej jakby faktycznie w ogóle się nie ruszyli, to byłoby fajnie. Dziękuję. E, tak. E, w sumie nie, tutaj nic nie potrzebuję na razie. No i właśnie takie rozgrywki są najfajniejsze, kiedy przeciwnik się w ogóle nie ruszy. I like it. Bierę. I teraz chwila prawdy. Czy tu jest gaz? Y. There is no gas. Bounty Hunters. Tak, i tu Bounty Hunters Jango. Więc dobrze, że tam Ranger Training nie użyłem. Tu pójdzie Ranger Training. Ile speeda ma Kylo? Kylo ma sto siedemdziesiąt trzy. Officer. Officer dwieście pięćdziesiąt, więc w miarę żwawy. Panda. Panda dwieście dziesięć, więc też dość żwawy. Klasyczne Kylo na ofensie zmodyfikowane i dwieście dwadzieścia. Dobrze, tutaj idzie klasyczny Team Ranger Training. Mm, tak. Mm, no tak, no tak, idzie tak. Tak. Chyba dość szybko się ten oficer ruszył. Jakoś tak dziwnie trochę, nie powiem. Jej. Coś się tak trochę za bardzo nakręcili jak dla mnie. Dobrze, dobrze, tak. Coś mi się tutaj nie podobało. Mm, tak.
Ten oficer jakoś tak podejrzanie szybko się ruszył. No dobrze, powiedzmy, że to od liderki. A z kolei ja potrzebowałem się trochę rozkręcić. To trochę przypomina yy, challenge z B B osiem, gdzie faktycznie była najpierw taka fala uderzeniowa od First Order, a później trzeba było to po prostu przeżyć i, i później nie było problemu. Grunt to właśnie było przeżyć takie chwile grozy. Mm, basic w sumie. Trzeba było tam przeżyć chwilę grozy, a później się po prostu team rozkręcał, w sensie resistanci się rozkręcali i już nie było później żadnego zagrożenia, można było się nawet regenerować. Tak jak na przykład teraz. No, na początku było groźnie, a teraz na basicu możemy sobie tutaj się pobawić, podregenerujemy się. Basic, basic, basic. Dobrze, Illuminated Destiny. E, jeszcze Trooper nie ma fulla niestety. Nie wiem, czy damy radę. Powinniśmy dać radę w sumie. Stan. Fajnie. Aha. Basic. Tak. No dość toporny ten Kylo, no powiem. Regeneracja. No. I teraz w sumie już możemy kończyć powoli zabawę, bo tam są ważniejsze sprawy do załatwienia, na przykład dobitka Geonosian. Dobrze, na Geonosian trzeba będzie prawdopodobnie użyć Padme, a tutaj tak, jak wygląda Speed Jango? Speed Jango dwa dwa sześć powiedzmy, a Bossk ile jeszcze tu ma? Bossk ma dwa trzy siedem, czyli teoretycznie C L S tutaj powinien sobie poradzić. E, tak to przynajmniej powinno wyglądać. C L S. C L S w undersize. C L S w undersize. A tam zakładam, że Padme sobie jednak poradzi. Dobrze. To jedziemy. Dobrze, najpierw stan na Boska. Teraz może tak. Tak. Tam trzeba uważać tak naprawdę na każdego z tych Bounty Huntersów. Embo potrafi też mocno pierdutnąć. O, fajnie. E, może zrobimy sobie tak. Dobrze, stan. Niestety się nie udało. Dobrze, przynajmniej Embo się pozbędziemy. Cofniemy trochę turn meter, fajnie. Tak. Dobrze, Jango raz zszedł, też ciekawie. I zszedł po raz drugi. Nie.
Dobrze, Boba też już poszedł raz. Tak. Tak. No i mamy to. Dengar jeszcze będzie coś próbować? Nie będzie próbować. Dobrze. Nie będzie niestety fulla. Nie będzie? A będzie jednak, okej. Bo za undersize jeszcze się udało punkty. No dobrze. I teraz tak, jeśli Padme, uda się to zdjąć od razu, to generalnie powinno być dobrze. Potrzebuję, żeby tutaj się wszystko tylko udało tak jak trzeba, żeby też gra się nie zawiesiła, a będzie ok. Dobrze, Padme z Ashoką, Ahsoką Tano oraz C trzy P O.
You can't touch me. Of course we can.
Mhm, tak. Potrzebuję tak, ok. I o, i o to chodziło.
This is so cool.
Teraz tak, Spy. Mam nadzieję, że ktoś zejdzie. Myślałem, że Spy też zejdzie. E, dobrze. Padme, pokaż mu. Super. E, dobrze, tak zrobimy. Tak. I tak. No. trzydzieści dziewięć punktów, ale w sumie, no mówię, najważniejsze, że udało się to ogarnąć. Chociaż jedna runda wygrana, za honorowy punkt uzyskany. Mam nadzieję, że Wam poszło dużo lepiej niż mi w tej, w tej rozgrywce. Generalnie mam nadzieję, że co najmniej dwie, a nawet i trzy rundy macie do przodu. Tutaj mi się udało wygrać jedną rundę, z czego też jestem zadowolony, bo generalnie trafiałem przeciwników, samych przeciwników, którzy mieli już gasa. Ode mnie to na razie tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć i oczywiście niech moc będzie z Wami.